Dzień dobry. Dzisiaj będziemy e, zamieniać takie puszki, które są już zainstalowane, na takie głębokie pod e, Zigbee, pod sterowanie rolet i tak dalej. A zmieniamy wszystkie e, oświetleniowe na tego typu. W tym celu musimy o dziesięć i pół centymetra obniżyć e, wycięcie na tą puszkę, czyli musi być takie niższe. I będziemy to tak, i będziemy wycinać to wyrzynarką.
Mniej więcej dotąd.
Tutaj mamy naznaczone nożykiem otwór, który będziemy wycinać tą wyrzynarką. I teraz naznaczymy sobie tylko e, e, wejście na nożyk. Dobrze. Weźmiemy wyrzynarkę.
Uwaga, włączam prąd.
To zwykła stara wyrzynarka. A, wyjmiemy sobie jeszcze puszkę, żeby nam nie przeszkadzała.
Nie uszkodzić.
Tutaj mamy cienką ścianę, ale jak widać e, będziemy wycinać do połowy ściany. Dobra, jedziemy po śladach. Tak, teraz mamy wycięte wycinar, wyrzynarką tak, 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 tak i tak, żeby łatwo było podważyć. E, wyjmujemy następną. Dzięki temu, że nacinaliśmy, mamy piękną, gładką powierzchnię z tyłu.
Co jest sporą zaletą.
Niewątpliwie. Trzęsie nam się ściana z cienkiego pustaka.
Okej.
Okej. Tak to wygląda, bo tak blisko może nie filmy, tylko z dalszej odległości. Teraz sprawdzimy, czy pasuje puszka.
Sprawdźmy jeszcze poziomicą.
Sprawdźmy jeszcze na koniec poziomicą, czy jest dobrze.
Dobrze przylega.
Jest pięknie.
Dobrze.
Prawda?
Jest super.
Jest super, no. Dziękuję. Teraz tylko wprowadzić kable. Dziękujemy bardzo za film. Dajcie lajka i subika. To nasz pierwszy film.